Początku zaczyna Kolar od front kicka. Ale na razie daleko, daleko od swojego przeciwnika.
Ale już po kopnięciu zdążyli wyprowadzić, także dokładnie.
No w końcu piłkarze, no to co? O, podchodzi już Kuba, ale nadział się na cios od Kolara.
Warunki fizyczne po stronie Przemysława Kolara, no jest tutaj wyższym zawodnikiem, ale to też trzeba potrafić wykorzystać.
Widzimy tego czarta wytatuowanego na plecach Kolara, no i on tutaj szykuje jakiś szatański plan na swojego przeciwnika, ale rusza w niego Kuba.
Och, teraz Kolar też spróbował na rozerwaniu tego klinczu uderzyć taki cios młotkowy bity z góry.
No i chyba z każdą sekundą w tej klatce nabiera pewności siebie Kolar, chociaż on od początku mówił, że jest tutaj bardzo pewny siebie, nie ma nic do stracenia. Jego przeciwnik od lat trenuje, wie jak się zachowywać w klatce, on jest totalnym nowicjuszem i przychodzi się tutaj dobrze bawić i jak na razie zdecydowanie to widać, chociaż już ciosy ze strony Kuby. Zagoniony pod klatkę teraz Kolar i rusza na swojego przeciwnika zawodnik z Krakowa.
Bardzo, bardzo obszerny ten taki prawy w wykonaniu Kolara. Taki żywcem wyjęty z kraula.
Ale odpuścił Kuba, nie podpala się, spokojnie chce przeprowadzić ten pojedynek. Odpowiada obszernymi uderzeniami Kolar. Na pewno się nie przestraszył swojego przeciwnika, to już duża rzecz. Nieco spokojniejszy moment, ale wszyscy czekają chyba na tę kolejną szarżę Kuby.
No też zauważmy, że Kuba sobie bardzo ładnie
O, teraz pokazał rywalowi środkowy palec, zaprosił go do walki.
układa.
No po tym faku ruszył do przodu Kolar.
No ruszył, ale już znowu wrzucił wsteczny bieg. Teraz powolutku, powolutku wędruje pod siatkę.
No właśnie. Na konferencjach był hop do przodu, teraz cały czas na wstecznym, ale idzie Kuba po pierwsze sprowadzenie, broni tego Kolar.
Oj! Wybroniona. Druga już próba sprowadzenia. Drugi klincz, drugi klincz rozerwany, latające kolano.
No, zaczyna korzystać z coraz większego wachlarza technik. Kuba jeszcze teraz pokazuje Kolarowi, no chodź dalej, chciałeś się bić, to bijmy się, a nie uciekasz przede mną.
O, potężne te low kicki. No i też zwróćmy uwagę, szeroko otwarte usta już Przemysława Kolara. Tutaj coraz więcej tego tlenu stara się nałapać.
No tak, on nie wyprowadza dużo akcji, ale to cofanie się, walka na wstecznym jest też bardzo męcząca, bo trzeba cały czas uciekać.
No i te ciosy takie przeszczelone też, bądźmy szczerzy, bardzo dużo energii mu zabierają.
No proszę, ale mamy koniec pierwszej rundy. Myślę, że niewiele osób zakładało, że Kolar wytrzyma do tej drugiej.
I myślę też, że niewiele osób się spodziewało, że ta runda będzie aż tak wyrównana.
Miał nadzieję przed tym starciem Kolar, że właśnie walka będzie się toczyła cały czas na nogach, więc póki co idzie zgodnie z jego planem, chociaż pewnie zamierzał, że będzie trochę więcej atakował. Widzimy te najlepsze akcje z pierwszej odsłony. No tutaj niewiele brakowało, żeby tym obszernym ciosem Kolar trafił Kubę, no ale to są te odruchy, które wyrobił sobie na macie przez lata Kuba. Nawet balans ciałem, ucieczka z głową. No i chyba najlepszy highlight z tej pierwszej rundy. Nie ma miękkiej gry. Chciałeś się bić, to chodź. Przypomnijmy, 3 rundy po 3 minuty, półtorej minuty przerwy, tak? Jakie będą zasady w każdym z dzisiejszych pojedynków.
Czyli przerwa nieco wydłużona, a długość rundy skrócona. O, widzimy, że Kolar kuleje na nogę.
Będzie sprawdzana, tak? Noga, już jest przy nim lekarz.
No, to nie są dobre informacje dla Kolara.
Coś nie tak właśnie z kolanem chyba tam się dzieje.
Bo nawet jeżeli lekarz pozwoli na kontynuację pojedynku, no to Kuba będzie na pewno polował na tą nogę.
Koniec! Koniec walki, nie może dalej walczyć. Kolar zwycięża Kuba Nowaczkiewicz, no i udało się tutaj pokonać bez większych problemów przeciwnika. Pierwsza gala High League zakończona przed czasem.
Jeżeli dobrze pamiętam, 3 kopnięcia Kuba wyprowadził pod koniec rundy. 3 bezkarne low kicki, które doszły do nogi Kolara, uszkodziły ją na tyle, że Przemysław nie jest w stanie kontynuować pojedynku.
No to teraz czas sobie wytatuować to DPZ, bo zapowiadał, że wszyscy z jego narożnika i on wytatuują sobie taki właśnie tatuaż. To nawiązuje do hasła Dalej przez życie, które wiedzie całą ekipę razem, także i Trąba, i narożnik, i trenerzy Kuby dzisiaj wieczorem albo jutro już będą chodzić z nową dziarą na nodze.
Zapraszamy do werdyktu. Zwycięzcą walki przez przerwanie lekarskie Kuba Nowaczkiewicz!
Zachwycona hala Ergo Arena olbrzymią radością. Teraz gratuluję Kubie, który cieszy się ze zwycięstwa, ale widzimy, jest też szacunek po pojedynku, podszedł Kuba, powiedział nawet Kolarowi, że dobrze było, chyba się nie spodziewał rzeczywiście, że przeciwnik postawi aż tak trudne warunki, no i to była zapowiedź tego, co